Siemano, siemano. Tutaj Wiewióra i...
I Peonixmelonix.
Tak. Dzisiaj nagrywamy z Brookhaven. I jesteśmy normalnie, żyjemy. Ja jestem piłkarzem, a Peonixmelonix jest sędzią.
Normalne życie.
No.
Nie wiem, tak będę słuchać.
Ja przy moim biurku właśnie montuję dla was film Forza Horizon, yy, Forza Horizon pięć Part dwa, więc wpadajcie.
Ja też właśnie yy, robię małe zmiany.
Ale na koncie Wiewióra, nie na, na Peonixmelonix, bo oglądacie to na Peonixmelonix.
Ja robię małe zmiany przy budowie naszej... Dobra, czas start.
Na... Y... Dobra, no to co? Dzisiaj jest wolne.
Halo?
No halo.
Ja właśnie montuję tą naszą nową grę.
Dobra, spoko.
A co tam ma właśnie być w tej grze? Bo nie wiem.
No, dodaj tam takie efekty fajne. Że jak robię drift, to, to fajnie tak...
Yy, one Dobra, ale jeszcze jedno.
No porób tam coś.
Dobra, to a jakie samochody budować? Bo tu mam dużo, mogę zrobić też własne.
No jakie chcesz.
Nie wiem, daj... O, to może ten Kenny za kijasko. Ale ja chyba będę się trochę tam yy, odgapiał, trochę od... Yy, yy, jak to było?
Dobra.
Tam gry takiej. Dobra, to ja już się rozłączam, muszę robić.
Dobra, nara.
Pa.
Dobra, ja nie wiem, co ja dzisiaj będę mógł robić. Ja dzisiaj sobie pójdę...
Dobra.
Nie wiem, na saunę. Gdzie jest sauna? To pójdę na basen. Dobra.
Dobra.
Także idziemy. Piąta. Albo nie, jak jest piąta, to pójdę sobie. Śniadania nie zjadłem. Zapomniałem, dobra. To... To... Kupimy w Żabce. Znaczy, na tym. W stacji. Kupimy hot doga. I będzie git. O, w Żabce.
Dobra, czas tutaj zrobić małą zmianę.
Czekaj. Dobra. Halo, Peonix, a jak tam u ciebie?
Ja właśnie, ja...
Co dzisiaj robisz? Dzisiaj wolne w ogóle.
No wiem, ale ja nie mam za bardzo, bo ja teraz robię...
Dobra, dziękuję.
Aha.
Znaczy nie, ja nie do ciebie, tylko że ja byłem w sklepie.
Aha. Ja właśnie robię nowy pokój do nagrań.
Okej, a jutro mamy... Pamiętasz, że jutro mamy ten mecz?
Ta, wiem właśnie. A wpadasz coś nagrać, bo kupiłem parę nowych laptopów.
No okej. Dobra, tylko że ja na siłownię właśnie idę.
Musimy zmontować film. Dobra, to ja poczekam.
Huhu. Dobra, trochę brzuszki porobimy. Mm. Mm. Mm.
Dobra, teraz tylko tą lampę tutaj dać.
Mm. Dobra. Powyciskamy, git. Dobra, ja już jadę do ciebie.
Dobra.
Jeszcze na zakupy może później pojadę. Gdzie ty mieszkasz?
Ja dam dwadzieścia dziewięć.
Ale tak dosłownie to koło gdzie? A, tam nad morzem?
No, znaczy koło, w tej górze takiej.
Dobra. Wiem gdzie. Jadę do ciebie.
Zaparkuj koło mojego samochodu.
Okej. No, a... No, trochę ten.
Nie wierzę do garażu, bo tutaj zrobiłem.
Dobra, no to...
Ja
Gdzie to masz? Tu.
y, przeniosłem, bo miałem w pokoju, ale się nie zmieściło. Dobra, to teraz trzeba zaprojektować tą grę. Tutaj już ci włączam program, ja tutaj będę robił.
Na Robloxie? Dobra.
Tak.
Dobra, to ja stworzę sobie takie coś, że będzie taka gra, że trzeba... Kasę się będzie zarabiało przez to, że będzie się kradło, a, a za kradnienie się takie efekty będzie kupowało, że na przykład niewidzialność, żeby lepiej ich brabo, rabować.
Mhm. O. Dobra. No, żeby le- y, lepiej się robiło.
No. Dobra, ja skończyłem już moją grę.
Dobra, ja wszystko, ja włączę ten. Dobra, to y, jedziesz do domu już?
No, myślę, że tak.
Już się otwieram. Ja tutaj jeszcze muszę dużo tych rzeczy zrobić.
Do sklepu jeszcze pojadę.
Dobra. Tutaj. Jeszcze jeden telewizor.
I będą dwie części z tego.
No. Taki mini spoiler.
No. Jeden, od, jeden dzień będzie w jednym odcinku, bo mamy taki plan. Jeden dzień wolny, jeden dzień pracy, a trzeci dzień wakacje.
No.
Także ten dzień to się skończy nawet za chwilę. Już jest taka siedemnasta. No. Dobra, kupuję to. To, dobra, jest git. Cyk, dobra.
Yy, halo?
No, halo.
Yy, gdzie jesteś?
Ja pod domem.
Dobra, yy, ja zaraz do ciebie podjadę.
Dobra. A po co?
Yy, musimy u ciebie też zaprojektować grę. Bo, jedną, bo u mnie nie ma tych danych.
Okej.
To ja zaraz przyjadę. Dobra, zgłoś wszystko wyłączyć.
Spoko.
Albo może nawet trzy części będą, jak się nie wyrobimy.
No. Dobra, jest dziesiąta już. Trzeba jechać.
Dobra, dawaj do mnie, bo już taka osiemnasta się robi.
Jaka osiemnasta?
No, na, na niby.
Dziesiąta jest. No dobra. Dobra, ja już dojeżdżam prawie.
Co zjem na kolację? Dobra, pizza może być. Mi tam zaprojektujesz.
Dobra.
Otwieram.
Dzięki.
No i za- zrób to. Co ty robisz?
Dobra, yy, dobra, ja robię.
No. To ty rób.
Dobra, dawaj do gry.
Co?
Dawaj, tutaj robimy całą grę już.
To rób. Dobra, to rób, ja idę spać.
Dobra, to idź spać, ja tutaj jestem.
To se widzisz, daję ci klucze.
Dzięki.
Kurde, to już nie mogę spać. Jak tam, jak tam ci idzie?
Yy, już dobrze, yy, prawie kończę.
Skończyłeś?
Prawie kończę.
Okej. Ja, ja se, nie wiem, poglądam.
O, skończyłem już.
O, dobra. To tym sposobem, widzowie, kończymy nasz odcinek. Może w następnym odcinku że będzie tak, że nie będzie dwóch części, tylko może będą, a nawet trzy. Więc kończymy. Nara.
Dobra.